Siemanko, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj dzień jedzenia. Ja właśnie skończyłem moje cardio. W zasadzie zrobiłem interwał dwudziestojednominutowy, który ostatnio dla Was nagrałem. Tak, oglądałem siebie, <laughs> trenowałem ze sobą. E, I później jeszcze dokręciłem dziesięć minut cardio, dlatego że wczoraj trochę bardziej obfity wieczór w kalorie wpadł ze względu na gości i tak dalej, grilla. Także dzisiaj już lecimy zgodnie z dietą i dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda u mnie dzień treningowy, jeśli chodzi o jedzenie. Sam trening będzie osobno, pokażę Wam również, na jakiej siłowni trenuję. Tą kuchnię może znacie, przed zawodami P C A bodajże, również Wam pokazywałem stąd, co gotuję. Także jesteśmy na Śląsku, robimy białkowo-tłuszczowe śniadanie i lecimy z tym. Ok, pokażę Wam nasze śniadanie dzisiejsze. Nie, żartowałem. To nie to. <laughs> Lecimy dzisiaj z indykiem. Będzie nam potrzebny do tego przepisu. Tutaj mamy wersję z Lidla. Mamy tutaj polędwiczki z indyka i mamy dwieście gram polędwicy, którą zaraz sobie pokroimy w paski. Przyprawimy, zrobimy marynatę, ale o tym zaraz. I druga część, sto pięćdziesiąt gram piersi z indyka będzie dla Patty. Troszkę mniej białka. I kroimy sobie w paski polędwicę. Zaraz ją będziemy przyprawiać. Do marynaty użyjemy sobie musztardę Dijon, sól, paprykę wędzoną, czosnek niedźwiedzi w moim przypadku. Do tego dodajemy sobie oliwę z oliwek i oliwę z oliwek niewiele, tak żeby nam się tylko fajnie przykleiły te przyprawy. Tu sobie damy wagę, około pięć gram oliwy. Hop. Dodajemy sobie czosnku. Dajemy sobie łyżkę musztardy. Okay. I całość sobie mieszamy. Oczywiście troszkę soli, pieprzu. A, jeszcze zapomniałem o pieprzu. Może być pieprz ziołowy, ja użyję zwykłego pieprzu. Hop.
Generalnie ta musztarda fajnie daje takiej lekkiej ostrości temu mięsu. Nie jest to przesadna ostrość, a raczej taki fajny aromat, który później fajnie czuć w sałatce, który no, ma miks sałat, więc ten miks sałat jest trochę mdły, więc potrzebuje troszeczkę fajnych aromatów i właśnie taką sobie tworzymy marynatę. Fajnie, żeby to troszkę poleżało. W tym czasie zrobię drugą, drugą polędwicę. Tak samo, czyli to sobie odłożymy na chwilkę i lecimy z drugim cyckiem. Nie cyckiem, tylko polędwicą, kurde, ciągle mi się myli. <laughs> Także mamy dwa pojemniczki, dwieście gram polędwicy, sto pięćdziesiąt gram polędwicy. Tak więc e, zaczynamy od smażenia naszego indyka. W tym czasie sobie przygotujemy e, warzywa, miks sałat, całą sałatkę, do której będziemy później dodawać kurczaka, jajko sadzone, które zaraz sobie również usmażę. Opcjonalnie fasolę czerwoną, kukurydzę, ale to już zaraz zobaczycie, co dodaję do tej sałatki. Okej. I do naszej sałatki ląduje oczywiście miks sałat. Hop. Taki oto. Do tego będzie awokado. Awokado będzie pięćdziesiąt gram na jedną sałatkę. Jest mega miękkie. Wow. Mega dojrzałe, mięciutkie. Teraz zważymy, czy nam się zgadza pięćdziesiąt gram. Hop. Mamy pięćdziesiąt sześć gram awokado. Idealnie. Kroimy sobie. Trochę nieudolne to moje krojenie, ale nie o to w tym chodzi. Sami wiecie. Do tego będzie jamon serrano. Moja, kurczę, powiem szczerze, chyba ulubiona szynka. Spróbowałem jej w Hiszpanii i powiem szczerze, że od tego czasu no, się zakochałem w niej. Problem w tym jednak, że no, nie zawsze one są... Mm, one są zazwyczaj dobre w krajach, w których po prostu powstają. Nie jestem przekonany, czy ta będzie aż tak dobra. Aczkolwiek spróbujemy. Naszej jamon serrano damy sobie, mamy dziesięć gram. Dodatkowo do sałatki będzie leciała kukurydza. Około pięćdziesiąt gram kukurydzy.
Ok. Dobra. I czerwona fasola. Czerwoną fasolę sobie troszeczkę podsmażymy razem z indykiem. I możemy powoli jeszcze dodać do tego jajo. Czyli wrzucimy sobie na osobną w sumie patelnię. Znaczy jajuszka się robią fajnie. Zaraz je będziemy dawać do sałatki. Teraz które jest które? To jest od Patty. I tu będzie lądowała, będzie lądował chicken, będzie lądowała fasola. Hop. Tu będzie mój. O, proszę bardzo. I jeszcze mamy jajo. Hop. I hop. Pięknie. I tak to wygląda, moi drodzy. Śniadanko białkowo-tłuszczowe. Jak widzicie, nie zajmowało mi to dużo czasu, chociaż robiłem dwie e, wersje dla dwóch osób. Także tak to wygląda moje obecne śniadanie białkowo-tłuszczowe. Później znowu mamy białkowo-tłuszczowy posiłek, którego zobaczycie zaraz, a my idziemy ścinać. Ok, a po śniadanku mamy multivitaminę Orange Triad z greensami. Bardzo fajny skład. No, po prostu cała lista witamin, minerałów, wsparcie dla układu trawiennego, jakiś tam probiotyk, ale głównym moim probiotykiem jest teraz um, number one probiotic, trzydzieści kapsułek, bardzo fajny skład. Dużo macie tutaj bakterii Bifidobacterium, które są kluczowe. Także jeden probiotyk po śniadaniu, miarka multivitaminki, plus jeszcze, multi, plus jeszcze witaminy, które pokazywałem już Wam w poprzednim odcinku w mojej suplementacji. Tam się za wiele nie zmieniło. Także tylko to doszło w sumie z tych rzeczy. Zmieniłem probiotyk i dodałem multivitaminę. Ok, działamy z drugim posiłkiem. Sałatka była rewelacyjna, także koniecznie spróbujcie. Teraz znowu zostajemy w temacie białek tłuszczy. Eee, I co tu mamy? Stek z antrykotu dwieście gram, troszkę orzechów ziemnych, e, warzywa generalnie do sałatki, trochę przypraw. Nie będzie jakaś to obfita sałatka, będzie szpinak. Stek najpierw sobie e, będziemy myli, osuszymy go, bo trochę leżał w lodówce, więc chcemy, żeby złapał temperaturę pokojową, żebyśmy w pokoju mogli go zjeść. Wygląda nasz proces osuszania.
Mięsko mamy gotowe. Zaraz będziemy je smażyć. Tutaj będzie nam robić się sałatka. No i dodajemy sobie z pięć gram oliwy. No, starczy. Rozgrzewamy sobie patelnię, tak żeby troszeczkę ona złapała temperatury. Nie chcemy dawać yy, na zimną oliwę steka. Także chwileczkę sobie czekamy, nagrzewamy. Ok, sprawdzamy sobie steka.
Jeszcze chwileczkę.
I w tym czasie ogarniamy sobie warzywa do sałatki. Jak widzicie, mamy pomidory truskawkowe, papryki, cebulę, orzeszki ziemne. To jest generalnie sałatka, którą podpatrzyliśmy w Zdrowej Krowie. Jak jeszcze chodziliśmy tam, jak byliśmy, jak mieszkaliśmy na Śląsku. Także sałatka jest mega dobra, ale jeszcze zdam wam relację, jak będę ją pochłaniał. <laughs> Szpinaczek wjeżdża.
Ale cebuli tylko trochę. Nie za dużo.
Ok. Czajamy steka.
Mhm.
O, już puszcza nam krew fajnie, więc widać, że jest gotowy. Jeszcze raz go przewrócimy.
Jeszcze tak. Tak, na chwileczkę.
I już sobie dochodzi. Bardzo ładnie.
Mamy piętnaście gram orzechów.
Może dajmy, zważmy je, żeby makro nam się zgadzało. Pod wagę dajmy. Teraz włącz.
A to nie było na samą górę posypać.
I posypamy.
Powiedziałam?
piętnaście gram mamy.
<laughs> Uwaga w oczach.
Więc mamy białkowo-tłuszczowy posiłek.
Okej.
Hop, nasz stek zaraz ląduje do krojenia, bo oczywiście nie będziemy jedli go w całości. Tak jest.
Musisz to nagrać w zwolnionym tempie.
Hmm. Innego antrykotu. Patrzcie, jak się rozpływa. Stopień wysmażenia. Genialnie.
I całość ląduje w naszej sałatce. Przyprawiamy sobie jeszcze całość czosneczkiem dla niedźwiedzi.
O, polała się krew.
Suszone pomidory z chili. I na koniec jeszcze będzie leciał ocet balsamiczny.
Z międem mamy akurat.
Wyzerujemy sobie wagę, tak do dziesięciu gram go polejemy ze względu na zawartość węgli. O, nawet nie trzeba.
Myślę, że nie gram to chyba.
No, pięć gram dosłownie. Dobra, styka.
O, wygląda rewelacyjnie.
Ło, to będzie sztos. Okej, mamy posiłeczek. Wołowina idealna, soczysta, fajnie wysmażona, przyprawiona. Powiem Wam szczerze, że dodatek octu balsamicznego rewelacyjnie podkręca tą sałatkę. Plus te przyprawy, świeże warzywa, orzeszki. Mega dobre, naprawdę. Także ten posiłek białkowo-tłuszczowy, później mamy zbilansowany z węglami, przedtreningowy, później potreningowy, a to zobaczycie. Mamy kolejny posiłek, znowu wjeżdża indyk. Teraz już w gotowej formie Wam pokażę, nic tu nie ma ciekawego, taki miks. trzysta gram indyka, warzywa hiszpańskie z Biedry, które właśnie widzicie na obrazku. Tam jest bodajże trzydzieści gram węgli, czy czterdzieści, chyba czterdzieści. Nie, no po czterdzieści gram węgli. Plus do tego jeszcze wafle mam kukurydziane o smaku pizzy. W nich mam około trzydzieści gram węgli, więc łącznie w tym posiłku siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu gram węgli. trzysta gram indyka, tak jak wspomniałem, trochę warzyw, pomidory z puszki. Taki w sumie miks, który robię bardzo szybko, bo wysypuję dosłownie warzywa, zalewam to pomidorami z puszki, dodaję mięso, przyprawiam fajnymi ulubionymi przyprawami i posiłek mi się sam robi. Tak naprawdę prosta e, sprawa. Teraz jeszcze bym chciał Wam parę słów powiedzieć o diecie, e, która wygląda inaczej niż w przypadku zawsze w okresie postartowym, bo już więcej nie będę startował w tym roku. E, tak więc to, co się zmieniło, to na pewno nie dodawałem dużej ilości kalorii, ze względu na to, że no, niewiele się ruszamy, normalnie w normalnym trybie się o wiele więcej ruszam, więc tych kalorii nie jest zbyt dużo. Jak zobaczycie na koniec dnia nie wychodzę ponad trzy tysiące, dlatego no, czasami wyjdę delikatnie może, ale nie w przypadku takim jak robiłem to Wstecz, czyli rok temu na przykład podchodziłem po cztery i pół tysiąca kalorii, nawet pięć tysięcy w okresie budowania. Teraz nie chcę tego robić, chcę utrzymać jak największą wrażliwość insulinową i budować jak najczystszą masę mięśniową, po to, żeby już nawet jak się trafią jakieś zawody, nie wiem, może zmienię zdanie i na jesień wyjdę, to żebym był gotowy, nie wiem, w osiem dziesięć tygodni, był, żebym był w stanie się przygotować. I to mi da nie tylko fajne, realne spojrzenie na mój progres, na to, ile buduję masy mięśniowej aktualnie, czy ona się poprawia, czy tylko buduję masę ciała, zwiększam kilogramy, więc widzę realny progres, utrzymam fajną formę i staram się tą dietę trzymać dosyć restrykcyjną. Tak jak widzicie, dzisiaj mam trochę tych węgli, bo mam dzień treningowy, to jest mój posiłek przedtreningowy, natomiast e, w, na przykład wczoraj tych węgli prawie w ogóle nie jadłem. Jadłem ich gdzieś tam e, może do siedemdziesięciu gram łącznie na cały dzień, poza tym białko, zdrowe tłuszcze i tych kalorii było może dwa i pół tysiąca, więc jak na okres powiedzmy postartowy jest to dla mnie bardzo mało, bo z reguły, tak jak mówię, jadłem między trzy i pół, cztery i pół tysiąca, więc tak idziemy inaczej, taki powiedzmy takie zmiany na, e, zrobiłem. Teraz wcinam swój posiłek, e, pooglądam troszeczkę YouTube'a, innych zawodników ze Stanów, e, a później wracam do pracy. Kręcę właśnie dla Was szkolenia, później e, podpisuję na Wasze wiadomości, e, które ciągle są, z czego się cieszę, że dużo osób ciągle współpracuje pomimo tego, że no, jest jak jest aktualnie. No i, i jeszcze czeka mnie dobry trening, który też nagram, ale który zobaczycie w następnym odcinku. Także wcinamy. Okej, ja już jestem po treningu. Film z treningu zobaczycie w następnym odcinku, natomiast teraz czas na posiłek potreningowy. E, zaznaczam bardzo wyraźnie, ja stosuję te węgle w dosyć dużej ilości około treningowo i przed snem, tylko dlatego, że mój trening jest ciągle intensywny, że gdzieś tam rozwijam tą masę mięśniową. Ok, sto gram truskawek. To sobie zaraz blendujemy. Tutaj ląduje sto gram płatków. Ok. To sobie tutaj dodajemy jeszcze białeczko. I tu będzie leciało osiemdziesiąt gram izolatu. To znaczy to nie izolat. Tu jest miks różnych białek, aczkolwiek ma spoko makro. Nie ma tam ani dużo, dużo tłuszczu, ani węgli. Za to smak jest kozacki. I mamy równe osiem dyszek. Zalewamy całość wodą, blendujemy.
I stąd też mój duży pojemnik, <laughs> po to, żeby zmieścić, zmieścić tą objętość posiłku. I mamy gotowe płatki, mega prosty posiłek. Do tego jabłuszko. Także lecimy z posiłkiem potreningowym. Później mamy jeszcze, myślę, z jeden albo dwa posiłki, w zależności od objętości. Także tak to wygląda. Węgle, tak jak widzicie, przed, po treningu i przed snem w trzech posiłkach. Dwa posiłki, trzy, czasami białkowo-tłuszczowe. I tak to wygląda w obecnym okresie. Ok, moi drodzy, lecimy z ostatnim posiłkiem kolacyjnym. E, tak jak wspomniałem, będzie trochę węgli. I tutaj węgle mamy z warzyw, trio warzyw, e, białko łosoś rozdrobniony. Tutaj gdzieś sobie jest. Nie jest go za dużo, bo tylko sto dwadzieścia gram. Uprzyjemnimy cebulką prażoną na górę, odrobina. Także mamy łososia, trio warzyw, trochę pomidorów z puszki, węgle, buła, wafle serowe. Także tak to wygląda. Ostatni posiłek. Trzymajcie się, pozdrawiam, heja.